Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Fishu w kolejnym odcinku z Oxygen Not Included. E, dzisiaj mamy w zamiarze wybudować chociażby um, przepompownię, o ile mogę to tak nazwać, na, e, na ropę naftową. E, do tego będzie nam potrzebny oczywiście tutaj, nie wiem czy to tak ma być, chyba tak. Tak ma być sprzęt. Potrzebny nam jest szyb naftowy, oto to. I z tego co pamiętam, woda jest do tego potrzebna, a z racji takiej, że mamy za dużo wręcz wody, to będziemy ją pozyskać prawdopodobnie stąd, więc tak po prostu zrobimy. I już tutaj dalej pokazuję, co robimy w następnej kolejności. Nie będę szedł w tą stronę, bo w tą stronę trochę ciężko nam będzie cokolwiek tu zrobić. Ale tak, jak to miało wyglądać, że ten, to pomieszczenie, tutaj dwie kratki, znaczy tak, bo będę potrzebował na pewno mm, wentylacja i będę potrzebował, czy ja naprawdę bym mógł tutaj sobie to po prostu postawić też w tym miejscu? Nie ukrywam, że to by mi sprawiło dużo, oszczędziło dużo zachodu, że tak powiem. Ponieważ stąd będziemy pozyskać nasz gaz ziemny i to będzie wyglądać mniej więcej tak, ee, nie to, to, że coś takiego. Tutaj będzie się zbierał, zbierała ropa naftowa. Ona będzie tutaj sobie przepływała, dzięki czemu zablokuje nam mm, jakby przypływ gazu, bo tutaj będzie automatycznie zrobiony taki mm, no liquid lock, jakby to nazwać. Czyli to, to samo, co mamy chociażby, czekajcie, tutaj, tylko że w takiej troszeczkę innej formie. Dzięki czemu nie będziemy tutaj mieć innych gazów poza gazem ziemnym, który będzie nam tutaj bardzo potrzebny. I potem, jak stąd będzie lecieć, to będzie wpadać prawdopodobnie tutaj. Nawet nieprawdopodobnie, tylko na pewno będzie tutaj wpadać, bo innej opcji nie widzę na to. I nawet bym się pokusił o to, żeby to zrobić bardziej minimalistyczne i mniej więcej coś takiego. Nie wiem, czy to będzie odpowiednie, tak żeby nie zabierać za dużo miejsca i czasu naszym duplikantom, którzy będą chcieli tutaj po prostu przyjść i zresetować tak jakby ten szyb naftowy. Szyb naftowy będą chcieli po prostu jakby zresetować, przez co wydzieli się gaz ziemny, który będzie później zasysany. Więc tak, tutaj muszę zrobić tak i tu robimy, nie wiem na ile kratek, ale prawdopodobnie na tyle kratek bym chciał zrobić tutaj jakiś taki powiedzmy rezerwuar ropy naftowej. Nie pamiętam ilostopniowa ropa tutaj z tego wychodzi, więc trzeba będzie to pilnować. Na pewno to musimy sobie wykopać i tu zrobić drabinkę. No może nie tu, ale gdzieś tu.
Tu cofnąć i tu dać drzwi pneumatyczne, myślę, że nam starczą spokojnie. I tak, i tu będzie się zbierać ropa naftowa. W momencie, gdy będziemy jej potrzebować, ona będzie tutaj po prostu pobierana stąd. I ona będzie później, może nie stąd, chociaż tutaj by było dobrze, ale ja chcę, żeby nie było znowu aż tak daleko. Zróbmy ją z, ze złota, bo nie wiem, ile będę, ile stopni będzie miała ropa, która stamtąd będzie wypływać. I to będzie płynąć tutaj do tego mechanizmu, co już mamy mniej więcej pobudowany. O, tutaj widzę, że już mi też wybudowali. O, to ci ciekawostka. W sumie dobrze, ale nie spodziewałem się, że tak szybko to zrobią. Bo jak tak, to oni czekali, czekali pół, nie wiem, ze dwie godziny czekałem, aż oni mi to <laughs> wybudują, a teraz nagle się za to wzięli i jest okej. Co tutaj zrobiłem w ogóle? Zrobiłem tak. Mm, bardzo dziwną rzecz, nie wiem, czy to w ogóle ma sens jakikolwiek do wykorzystania, ale zrobiłem taki rozdzielnik, powiedzmy, gazów, tlenu do po prostu zasilania tych atmostrojów i wygląda on w ten sposób. Póki co zapełnia on całe te wszystkie doki i działa to dobrze. I na jakiej zasadzie to działa? Że tutaj idzie... Każdy tak właściwie tlen się rozdziela porówno na każdy dok. No może oprócz tych. Tutaj trochę więcej chyba tego idzie. Ale tak czy siak, no powinno to dobrze ogólnie wyjść. E, bo wcześniejsze to tak nie zawsze dobrze to działało. E, druga sprawa, co tutaj zostało ogarnięte? E, zasadzone zostało ostatnie drzewko. Czekam teraz tylko, aż będzie ciepło tutaj, ale nie wiem, czy się doczekam, bo tutaj cały czas leci zimno i nie wiem, w jaki sposób mógłbym tu ogarnąć, żeby to zimno nie leciało. Bym musiał chyba tu jakiegoś liquid locka zrobić, ale nie umiemy tak, żeby mi się nie przelewało tutaj. No nic, mam nadzieję, że tu w pewnym momencie będzie ten. Będzie na tyle ciepło, że będę mógł tutaj dalej sobie sadzić. A tu już robię drugą e, linijkę jakby tych arbor tree. E, Ona będzie tutaj całkowicie zamknięta, tylko tutaj będzie przejście i tutaj od góry zrobimy im przejście. Tak to będzie wyglądać, taki mam oto plan. Farma grzybków już się nam dość mocno rozrosła. Trzeba pamiętać, żeby nie wykorzystywać jej przez cały czas, no bo ona jednak zużywa nam szlam, a szlam jest no, materiałem, który się wyczerpuje dość szybko. I trzeba by było po prostu ogarnąć sobie chociażby farmę pszenicy śnieżnej, czym się zajmiemy w przyszłych odcinkach, ale nie w tych. Została przeniesiona kuchnia tutaj. Tutaj przeniosłem na chwilę obecną łóżka, ale to tylko na chwilę, bo tak, tutaj będzie stołówka, tutaj będzie pierwsza sypialnia, tutaj będzie druga sypialnia i być może, że tutaj trzecia sypialnia, a to dlatego, że będę robił Osobne sypialnie dla każdego z, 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 z. Dla każdego z duplikantów będzie osobne sypialnia z komfortowym łóżkiem. Wiem, że większość ludzi w ogóle nie używa tych komfortowych łóżek. O, one w ogóle cztery kratki zajmują, fajnie. Że nie używają komfortowych łóżek i cały czas tylko korzystają ze składanych łóżek. Ale no myślę, że jak mamy możliwość, to ja po prostu wykorzystam te komfortowe łóżka, bo one chyba dają dość sporo morali do, dla duplikantów, tak mi się wydaje. Zresztą morale, a nie morali, bo to chyba się inaczej odmienia. I tak to wygląda. Tutaj już usunąłem tą pozostałość po liquid locku, który był tutaj. Tu tylko po tej stronie jeszcze został, tu nie wiem, to trzeba ogarnąć. I też na, w przyszłych odcinkach bym chciał ogarnąć coś takiego. Tu w ogóle zrobiłem bardzo dziwną rzecz, którą nie wiem, czy to w ogóle będzie działać, Ech, bo tutaj mi strasznie dużo pobierało tych jajek i większość spadała mi na dół. I ja nie wiem, czy to dobrze działało, czy nie. No i cóż, no i po prostu yy, zastosowałem tutaj czujnik czasu oraz to. No i zobaczymy, jak to będzie ogólnie działać. Na razie nie widzę, żeby to zadziałało dzisiaj, no ale może kolejnego dnia, a jak nie, no to się po prostu wydłuży trochę czas działania tego. Druga rzecz, którą chciałbym zrobić gdzieś tam też w przeciągu kilku odcinków, to jest na pewno wybudowanie takich, mm, nie wiem jak to nazwać, pneumatycznych magazynów na cieczy i na gazy, coś takiego. Mam to u siebie na prywatnym świecie. Chodzi o to, że pod wpływem jakby ściskania tych gazów czy cieczy możemy zmagazynować nieograniczone wręcz zasoby właśnie tych materiałów, tych cieczy i gazów. Działa to na zasadzie trzech mechanicznych śluz, co jest mega fajną rzeczą, bo na przykład cały ten zbiornik moglibyśmy ograniczyć do zaledwie czterech kratek, może nawet mniejsze niż to, myślę. Więc myślę, że na przeciągu kilku odcinków bym chciał to zrobić. Grzybki, why not? Mamy strasznie dużo żarcia i nie wiem, czy opłaca mi się aż tyle tego żarcia produkować. Na razie zostawmy jak jest. Tu czekamy, aż nam zrobią. Co jeszcze chciałem zrobić w dzisiejszym odcinku? Chciałem tutaj troszeczkę ogarnąć. E, chciałbym poprze- poogarniać trochę tutaj rzeczy. Między innymi, między innymi chciałbym to ogarnąć. E, czekajcie, bo mi tu źle będą usuwać, a ja nie chcę, żeby oni mi tak usuwali. Ja chcę tylko, żeby mi usunęli budynki. Usuńcie mi budynki, których mi nie usuwacie. Oraz to chcę, żebyście mi usunęli, ponieważ mączki kostnej już tyle nie potrzebuję, a tutaj na pewno nie chcę mieć mączki kostnej, mączki kostnej, Boże, mączki drzewnej, bodajże tak się to nazywa.
E, tu możemy im dać jeszcze wodopój, możemy im dać na początku. Jakiś obraz, ze dwa bloki do rzeźbienia, żeby tu było ładnie. Też na chwil-, na chwilę położymy dwa bloki do rzeźbienia. Ale jednak chciałbym, żeby to mi wybudowali tak na najpierw. Się skupili głównie na tym. Tu niech mi też wyburzą to. I tu myślę, że moglibyśmy postawić takie coś. Mam nadzieję, że mi tu nie zaleje akurat. I takie coś. Wtedy moglibyśmy zasilić wszystko, co tutaj jest dołączone, powiedzmy, w pakiecie. Czemu wy w ogóle się budzicie? Powinny być, powinno być dziesięć łóżek zajętych, a mam z jakiegoś powodu dziewięć łóżek zajętych. Czy ja nie widzę jakiegoś łóżka, czy o co chodzi? Bo jest tak, Ashkan, Mip, Nisbet, Kamila, Hasan, Łukasz, Skitko, Ariana, Fro, Oliwier nie ma. Czemu Oliwier nie jest przypisany do tego łóżka? A, to już wybudowali prawie, że. Prawie. Trochę im jeszcze zabrakło, ale ogólnie jest prawie, że skończone. O, i mamy odblokowany. Mm, kogo ja bym chciał tutaj dać? Może Nisbet? A dajmy Nisbet. Idzie mózg se przeprać. I koniec. Ów mózg Nisbet wciąż wibruje, ale nigdy nie czuli się lepiej jak teraz. E, nabył cechę regeneracyjny. Ten duplikant stale regeneruje zdrowie, zdrowie plus dwadzieścia na cykl. Okej. Teraz jak nagle szybko wszystko budują. Nie wiem, co im się stało. Nigdy tak szybko mi nie budowali. No a tutaj co mi znowu się wylało? A, już chyba widzę skąd. Dobra, więc tutaj mamy już to ogarnięte. O, widzicie, już mamy tu próżnię. Więc to jest już ogarnięte. Już tutaj nie potrzebujemy za dużo e, pracy przy tym. Tu już się zrobił nam liquid lock. Jak przekroczę pewną barierę, to to będzie spadać tutaj i tu będziemy pobierać sobie ropę. Nie jestem pewien co do generatora węglowego, czy czasami tutaj nie powinniśmy czegoś innego użyć, ale nie mam pomysłu raczej, co by tu można było użyć. Ehm, może generator wodorowy, który byśmy, na przykład wodór, który nam się tutaj zbiera dość mocno, moglibyśmy tu wykorzystać, tylko nie wiem, czy on by wystarczył na to wszystko, co tu mamy. Bo on zapewnia nam tylko osiemset watów prądu, ale jak mam być szczery, to te generatory zapewniają mniej watów prądu. Aż jestem w szoku, że one tylko tyle zapewniają. E, a tu mamy około dwieście czterdzieści, sześćset, siedemset dwadzieścia mm, prądu do zużycia, więc taki generator ogarniałby to raczej spokojnie.
I myślę, że chyba tak właśnie zrobimy. Że część wodoru, którą tutaj mamy, puścimy tutaj. Bo węgiel, no to jednak... No teraz mi dostarczył, ale on się zaraz skończy. No nie wiem, musimy to przemyśleć. Eee, żelazo, rafineria. Oczywiście, że tak. Tu mi cały czas woda wylewa i to mnie denerwuje tylko. Bardzo szybko mi to wszystko pobudowali teraz. Jestem po prostu w szoku. Jak bardzo szybko. Tu mi już część pipów przeszła, więc jestem zadowolony z tego. Jaka to jest temperatura? To jest taka temperatura dwadzieścia stopni, no właśnie. To by było ok, jakby to było dwadzieścia stopni. To jest trochę mniej. O, i leci gaz ziemny. Widzicie? Całkiem sporo tutaj jest tego gazu ziemnego, więc całkiem sporo go będziemy dostawać. Żeby żadnemu pipowi nie przyszło na myśl, żeby tutaj coś sadzić. Bo jakby coś mi tu zasadziły, to bym się załamał po prostu. A, już wiem, dlaczego tutaj <laughs> mi nie chce iść. Bo to nie, bo to miałem to postawić. Weźcie mi to jak najszybciej zróbcie. Ale że tu też od przegrzania robicie? I to zawsze takie gorące będzie? Co ja mogę tu zrobić, żeby to trochę schłodzić? Bo to, co mi przychodzi na myśl, to jest na przykład, żeby zalać to wodą. Albo jakąś ropą. Bardziej jakąś ropą pewnie. Ale tu jest, pojawia się inny znowu problem. A mianowicie problem, że to jest ciecz i mi wtedy para wodna będzie tutaj też e, się skraplać na to. Hmm. Wiecie co? No na razie niech tak zostanie, ale musimy ogarnąć koniecznie już pomału, a nawet bym powiedział, że jak najszybciej, turbinę parową. A widzę, że już mnie stać na nią. No tak, tylko że turbina parowa spoko, ona może być zrobiona na przykład z żelaza czy z czegoś tam, ale już na przykład termoaquatunera nie zrobię z tego, bo potrzebuję tysiąc dwieście stali, żeby to się jakoś specjalnie nie nagrzewało. O, a co tu się stało, że tu nie ma wody? A, czekaj, czekaj, co? Mhm. To o to chodzi, dobra. Rozumiem chyba. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, co ja mam teraz w tym momencie <laughs> zrobić. E, hmm. No bo tak, no bo to mi zapycha wszystko, a ja nie mogę tutaj wrzucić, <laughs> bo, że tak powiem, nie ma tu już miejsca na to. Dobra, na razie otwórzmy, może nie będzie aż tak źle. E, I na razie może wezmę i... Ech, i wywalę chyba, albo wyłącz budynek po prostu, żeby nie rozwalać tutaj nic. Jakieś badanie byśmy mogli porobić, których jeszcze nie mamy. Mm.
Co takiego możemy zrobić? Na razie to niech będzie. O, tu już jest w końcu jakaś temperatura, która zadowala to drzewko. To dobrze. Tak, jakbyście się zastanawiali, co ja tu w ogóle robię, to próbuję zrobić liquid locka jakiegoś takiego minimalistycznego, żeby tutaj zamienić ten zanieczyszczony tlen na wodór, a potem będę kombinował jeszcze, bo chcę ogólnie ogarnąć sobie e, tą turbinę parową. No ale do tego potrzebuję termoaquatunera, który mogę już w sumie zrobić. Tylko pytanie, gdzie ja chcę zrobić ten termoaquatuner? Hmm. Bo to trochę miejsca potrzebuje. Kurczę, ja na nic tutaj nie mam za bardzo miejsca, jak mam być szczery. Znaczy tak, żeby to wszystko było po drodze. Co to w ogóle jeszcze robi taki kabel? Tak więc potrzebuję na pewno... Hmm. No właśnie, czego ja potrzebuję? Ja bym spróbował ten termoaquatuner. Chyba zrobiłbym tutaj go. Tak mi się wydaje. Tylko jak to się robiło? Moment. Czyli tak, potrzebuję na pewno turbiny parowej, którą bym zrobił chyba gdzieś tutaj. Czy dwie turbiny? Ale nie mam tego. Stali na tyle. Żeby na przykład dwa aquatunery zrobić, a na jeden aquatuner wystarczy spokojnie jedna turbina. Tak mi się wydaje przynajmniej. Więc by to było tak. Dobra, nie, czekajcie. Ja muszę poczekać, aż będę miał ten. Czego ja nie mam? Na wapno. Oczywiście, że wapna nie ma. Bo po co? Tu jeszcze mi się znowu ulewa. No nie wierzę. No. Państwo z dykty. Wiecie co? Mam mały dylemat, ponieważ stajemy przed trudnym wyborem. A mianowicie mamy średnie miejsca. Ja bym chciał już zacząć pomału też ogarniać sprawy związane z e, transportem naszych e, duplikantów jak najszybszym. Nie wiem tylko za bardzo, gdzie ten transport bym ogarnął. I to jest taki malutki problem póki co, bo, hmm, bo tutaj to chyba tego nie zrobię, co nie? Czekajcie, gdzie to jest? A, to jest tu. No tu nie zrobię, bo to ma na trzy kratki wielkość, więc tego nie ma szans, żebym zrobił w tym miejscu. Ewentualnie w tym miejscu bym mógł zrobić, żeby tutaj pójść i żeby były rozgałęzienia. Mam straszny syf. Bym musiał to wszystko przeprojektować. Na pewno tego bym nie chciał mieć tutaj. Coś porobić z tymi, bo jednak te grzybki i tak, i tak prędzej czy później trzeba będzie je wywalić i zastąpić pszenicą śnieżną. I, i tą pszenicę śnieżną bym gdzieś tutaj powiedzmy wybudował, już mniej więcej wiedząc, ile zajmie mi farma Arbor Tree, a myślę, że zajmie mi jeszcze ze dwa piętra, tak myślę, bo u mnie na przykład na Na swoim prywatnym save'ie jak gram, no to mam, owszem, trzy piętra, ale chyba po piętnaście drzewek, a my tu mamy chyba z dziesięć drzewek na jedno piętro. Więc jeszcze dwa pięterka by się chyba przydały, tak mi się przynajmniej wydaje. E, no tutaj jak widzicie, zrobiłem taki liquid lock. Trzeba będzie wypompować to, co tutaj jest i wprowadzić wodór. No i ogarnąć również sprawę związaną z, z chłodzeniem tego wszystkiego. Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie ja chcę mieć to. Podejrzewam, że tutaj najlepiej by było chyba to mieć i wtedy to zimno by poszło tu i tak co chwila taki byłby obieg. Wykorzystywałbym do tego może tą wodę, co tutaj jest. Ale nie, to nie ma za bardzo sensu. No taki jest mniej więcej plan, żeby to zrobić. Muszę po prostu więcej jeszcze stali mieć. A widzę, że teraz żelaza nie mam jeszcze na dodatek. Ale żelazo mogę sobie zrobić. Bo ja bym potrzebował e, około trzy tysiące dwieście stali na dwa aquatunery, bo turbiny to akurat nie są mi jakoś mocno potrzebne. Stal? Jest stal. Mamy tysiąc osiemset pięćdziesiąt, no to jeszcze jest za mało. Bo teraz oni mi zrobią, no to będę miał, jak jedno mi zrobią, to sto kilo. tysiąc osiemset pięćdziesiąt, czyli będę miał dwa tysiące sto, czyli jeszcze bym potrzebował jedenastu. Tyle bym potrzebował, a nie wiem, czy tyle będę miał. Także taki jest plan. Ogólnie no to jak widzicie, zrobiliśmy tutaj dosyć sporo. E, mamy tutaj już wydobycie ropy, myślę, że na fajnym poziomie. Mm. Tutaj sobie zbieramy paliwo już, tutaj mamy tą całą rafinerię, tu zbieramy gaz ziemny i tu też by się przydało ten gaz ziemny wprowadzać gdzieś. I mu... Tak, to co jest na kolejny odcinek, bo już w tym momencie ja bym chyba zakończył ten odcinek, bo mam już dosyć tego całego materiału, myślę. Może mało jakby treściwy czy coś był, ale powiem tak, co zostało zrobione? Myślę, że zostało zrobione dosyć dużo. Ja bym jeszcze tutaj ogólnie pogarniał, ale nie wiem, czy nie lepiej się zająć najpierw transportem szybszym naszych duplikantów, a dopiero potem ogarnąć im te plastikowe łóżka. Yy, taki jest plan. Ale co zostało zrobione dzisiaj? Przenieśliśmy tutaj wytwórnię plastiku, która się okazuje, że wytwarza tyle ciepła, że nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć. I trzeba ogarnąć sobie chłodzenie za pomocą aquatunerów i myślę, że tych aquatunerów zrobimy dwa. Najwyżej to chłodne powietrze, czy tam to zimno, które wytworzymy, wytworzymy, znaczy przeniesiemy najwyżej na farmę jeszcze e, pszenicy śnieżnej. Chociaż ona chyba jak jest w Nie, jak jest w tych, w warunkach naturalnych, to też potrzebuje zimna. No dobra, no ale najwyżej byśmy przenieśli tutaj może? Tutaj byśmy do minus... Ale to bym musiał mieć jakieś paliwo w tym. I myślę, że chyba tak byśmy zrobili, że jakieś paliwo czy tam ropę byśmy wprowadzili. I w, o temperaturze minus osiemnaście tutaj i w powrót tutaj, żeby tutaj trochę schłodzić. I wróciłoby do Aquatunera, więc taki jest mniej więcej plan, żeby coś takiego zrobić. Myślę, że to jest całkiem dobry plan. No i co? I co dalej zostało zrobione? E, ogarnęliśmy sobie właśnie tutaj rafinerię ropy. Rafinerię, tak? To po prostu, że ropę wydobywamy już na naprawdę fajnym poziomie, a to chyba się nawet powtarzam. E, z czego robimy paliwko, robimy plastik, który właśnie nas trochę przemógł. Dostajemy gaz ziemny. W przyszłym odcinku trzeba ogarnąć właśnie elektrownię na gaz ziemny, żeby to wykorzystywać. O, tu mamy w ogóle komfortowe łóżko. A to ci ciekawostka. A to tutaj pewnie ktoś mi wszedł i tutaj nocował. Oj, wy to jesteście po prostu. I co? Wybudowane zostało drugie piętro farmy do Arbor Tree. Już zaczyna nam się czwarte drzewko, czyli łącznie czternaste. A będzie ich jeszcze trochę. I w sumie chyba tyle zostało zrobione. Może wam się nie wydawać, że to jest dużo, ale dla mnie to jest naprawdę całkiem sporo pracy. Tak to mniej więcej się przedstawia. Tutaj jakieś sito wodne, węglowe ogarnęliśmy, przenieśliśmy stołówkę. Tutaj, jak mówiłem, to poza odcinkiem już porobiłem troszeczkę. No i mamy trochę problemy z magazynowaniem wody, <laughs> bo nie mam co z nią robić. A przeciążenie? A czemu przeciążenie? A, bo tu też jest ten zwykły kabelek. Podmieńcie mi to. Trzeba ogarnąć, tak, na przyszły odcinek chciałbym ogarnąć dwie rzeczy, a mianowicie magazyny na gazy, ciecze i inne pierdoły. My i tak nie będziemy wykorzystywać raczej ropy naftowej, a jak będziemy wykorzystywać to tylko do paliwa i tylko do zasilenia na przykład jakichś obiegów, żeby, żeby po prostu chłodzić czy coś takiego. Więc ropę naftową na przykład by można było w takim czymś trzymać, tak samo paliwo i wodę. To są trzy główne ciecze, które bym chciał przetrzymywać w tym miejscu. A czy coś jeszcze? Hmm. Na pewno bym chciał ogarnąć magazyn na chyba na wodór, który tutaj będzie zbędny, i na gaz ziemny. To na pewno te dwa magazyny jeszcze bym chciał ogarnąć. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. No i cześć!